Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert, ja mam na imię Kamil i w tym filmie pokażę Wam cały mój plan na to, jak chcę wygenerować jak najwięcej pieniędzy w dropshippingu w 2023 roku. Pokażę Wam, jak wybrać produkt, pokażę Wam, jak zbudować sklep internetowy, co jest najważniejsze na tym sklepie internetowym oraz jak robić reklamy płatne na TikToku w tym przypadku. Pokażę Wam również sklep internetowy, który już według tego schematu działa. Zanim jednak przejdę do konkretów, zapraszam do subskrypcji tego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami i zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od tego sklepu internetowego, który widzicie właśnie tutaj na ekranach. Sklep ten działa od 3 dni. Puściłem właśnie taką kampanię testową na TikToku. Miałem już tam pewne grupy osób, które gdzieś tam wcześniej coś kupowały u mnie na innym sklepie internetowym, dlatego trochę to lepiej wystrzeliło. Może jest tutaj też spadek, natomiast mimo wszystko fajnie się to utrzymuje. Początek, no połowa dnia, a myślę, że tutaj dzisiaj przebije ten wczorajszy dzień. Dzisiaj jest aktualnie 7 sprzedaży, bodajże tak, 7 sprzedaży i wygenerowane $400. Jak zobaczymy sobie jeszcze BeProfit, to ogólnie z tych 3 dni jest około tam $800 na plusie. Mamy tutaj ad spend, no i to ile nas kosztują, mnie kosztują te produkty, czyli zakup produktu i tam total sales to jest jakieś 2000 dolarów. No i tutaj myślę, że to się zamknie. Oczywiście tam są jeszcze jakieś koszty, natomiast mniej więcej $800 już po podjęciu kampanii i produktu. Skupimy się w tym filmie głównie na reklamach na TikToku, ze względu na to, że bardzo dużo osób i zresztą ja też doświadczam tych banów od Facebooka, no i niestety jest to bardzo częste. Ta strategia jest też prostsza troszkę i można w łatwy sposób nagrać nawet jakieś swoje materiały wideo, no i pewne elementy są po prostu ułatwione. Więc tak, na początku mamy znaleźć produkt, który będziemy sprzedawać na TikToku. Jeżeli mamy go sprzedawać na TikToku, to pasuje znaleźć produkt, który już działa dla kogoś na TikToku, tylko zrobić coś lepiej, czy cokolwiek zmienić w opisie, czy jakąś ofertę na przykład lepszą wystosować do naszej grupy odbiorców. No i w tym przypadku ja używam sobie tutaj właśnie narzędzia ppads.com. To narzędzie według mnie jest jedno z lepszych, jeżeli chodzi właśnie o wyszukiwanie działających już reklam na TikToku, które fajnie po prostu sobie działają. No i co tutaj zazwyczaj robię, no to przechodzę sobie oczywiście właśnie do tego TikToka, tutaj na tą zakładkę TikToka. No i tutaj sobie najpierw zaznaczam kategorię, czyli dropship, może być też e-commerce i ad impression daję sobie tak na 10 tysięcy, żeby coś już się tam działo, tak, żeby to nie były jakieś nowe reklamy. No i wtedy możemy sobie scrollować i przeglądać, co tu się dzieje. Mamy jakiś pierwszy produkt, który tutaj działa. Jak sobie klikniemy, no to mamy tutaj również napisane, ile mniej więcej sprzedaży generuje, jaki jest koszt tych reklam i tak dalej. Także jest to dosyć pomocne narzędzie.
No i w ten sposób sobie scrollujemy i szukamy tak naprawdę reklam, które nas mogą interesować, produktów, które nas mogą interesować. Tutaj mamy kolejny produkt dropshippingowy, który aktualnie jest na topie. Mamy koszt mniej więcej, ile oni wydali na tą reklamę. Mamy oczywiście też impression, to wszystko tutaj nam się znajduje. No i możemy sobie jechać dalej. Ten produkt również mamy na walentynki, więc jeżeli ktoś chciałby sprzedawać jeszcze na walentynki, no to tutaj też może sobie gdzieś tam w ten produkt wejść. No i tutaj nas interesuje pewien produkt, który już wcześniej znalazłem, tak żeby tutaj, o tutaj też ten produkt jest dosyć ciekawy, skierowany do zwierząt, też dosyć dużo już kampanie wydane, niby od jednego dnia, nie wiem czy to jest prawda, bo dosyć już sporo nawet tego budżetu tu jest wydane. W każdym razie też dosyć dobry produkt i idąc dalej powinniśmy znaleźć ten produkt, który chciałbym w tym filmie właśnie Wam przedstawić. Więc dlaczego ten akurat produkt? Dlatego, że mamy tutaj przede wszystkim, możemy znaleźć sobie jakieś tam rozwiązanie tego projektora, mamy jednak efekt wow, co jest bardzo ważne w reklamach na TikToku. Będziemy w stanie sami nakręcić bardzo prostą reklamę tego produktu, ewentualnie ją zlecić, do czego zaraz przejdziemy. Mamy, ona chodzi drugi dzień, też mamy no, dosyć fajne pieniądze już wydane i jest tutaj tak mniej więcej może być od 9 do 28 sprzedaży, może być w ogóle nie być sprzedaży, natomiast mniej więcej tak szacuję sobie to narzędzie, że taka sprzedaż tutaj się pojawiła. I co robimy dalej? Więc powiedzmy, że zrobiliśmy sobie research. Oczywiście ten research niech trwa godzinę, niech trwa 2 godziny. Przeglądnijcie sobie produkty, zastanówcie się, co Wam w ogóle odpowiada też, czy Wy czujecie ten produkt, czy nie czujecie, żeby wybierzcie na przykład kilka produktów i później zróbcie sobie no, taką ostateczny wybór, gdzie wybierzecie ten jeden czy kilka, jeżeli chcecie otworzyć kilka sklepów internetowych. No i później przechodzimy sobie do tego, że musimy wyszukać ten produkt na AliExpressie, chyba że chcecie użyć jakiejś innej strony, z której to będziecie wysyłać, no to możecie jak najbardziej też znaleźć na tej stronie. Oczywiście możecie wpisać właśnie nazwę tego produktu, on się nazywa Astronaut Galaxy Projector. Znalazłem ten projektor, on tutaj również na AliExpressie robi duże sprzedaże, więc to też pokazuje, że jest to bardzo fajny produkt, z którym można zacząć. Mamy 5710 sprzedaży. Wybrałem ten pierwszy ze względu na to, że tutaj mamy troszkę lepszą dostawę, bo jest to 15-dniowa dostawa, więc tam my będziemy sprzedawać m.in. do UK czy do Australii, do Kanady. No tutaj mamy te 15 dni dostawy, maksymalnie 20, bo tu piszę luty trzeci. Tak więc nie jest to najgorzej. Na samym początku tak naprawdę możemy sobie przetestować to z tego AliExpressu. Nie jest to jeszcze jakoś tak strasznie dużo czasu, a chodzi o to, że i tak jak ten produkt będzie się sprzedawał, to będzie można później czy to do własnego magazynu to gdzieś tam ściągnąć, czy to zatrudnić dropshipping agentów. Są różnego rodzaju rozwiązania i już na tym kanale o nich niejednokrotnie wspominałem. Kolejną rzeczą jest to, aby znaleźć ten produkt na Allegro na przykład, albo na Amazonie polskim, w zależności Czy jest on na Allegro, czy go nie ma. Po co tutaj znaleźć? Ponieważ będzie nam to potrzebne do dalszej części strategii. No i tutaj mamy do wyboru teraz, bo będziemy musieli nagrać, wiadomo, materiał reklamowy tego produktu. No i teraz mamy do wyboru, albo możemy zamówić ten produkt sobie z Allegro czy z Amazona do siebie i nagrać samemu taki materiał wideo. Możemy zlecić komuś stworzenie takiego materiału wideo, bądź możemy, nie wiem, posklejać na przykład z gotowych elementów z internetu, na przykład bierzemy sobie taką reklamę, nie wiem, od suppliera, stąd z AliExpressu i sklejamy sobie pewne elementy i tworzymy swoją własną reklamę. Również gdzieś tutaj te filmy na tym kanale były i ogólnie w internecie jest tego pełno. Natomiast co jest najlepsze? Tak jak to wszystko ułożyłem, to ten pierwszy najlepsza rzecz, którą możecie zrobić, jest to, żeby zamówić ten produkt i nagrać coś swojego. Możecie się wzorować tym, co już tu jest w internecie, czyli nawet możecie zrobić taki sam filmik jak ten, tylko przetłumaczyć go, zrobić w jakiejś innej scenerii i będzie to, myślę, że też fajnie działało, bo mamy potwierdzenie, że działa to dla kogoś innego. Drugą rzeczą, którą możecie zrobić, jest na przykład zakupienie takich reklam u kogoś. W tym temacie polecam Viral Ecom Ads, ze względu na to, że naprawdę robią wysokiej jakości te nagrania, wszystko jest to naprawdę spójne i się dogrywa fajnie. No i tutaj możecie sobie zamówić ten TikTok Split Testing Package za $50, to jest tam około 200 zł. Ewentualnie możecie to na Fiverrze kupić, natomiast tam kupicie za 20 zł na przykład taką reklamę, ale będzie to raczej też reklama posklejana z gotowych elementów, tak na szybko zrobiona, więc raczej to jest taki najgorszy pomysł. Myślę, że najlepiej będzie zamówić ten produkt do siebie, płacąc na te 200 zł tutaj, no to tutaj płacicie też prawie te 200 zł, ale macie produkt i możecie nakręcić swój własny materiał reklamowy. Nie musicie być nie wiem jak profesjonalni. Zobaczcie, co już działa w internecie i nakręćcie to swoim własnym telefonem. Dobra, tak więc podsumowując ten etap, mamy sklep internetowy, który sprzedaje ten produkt, mamy już aukcję na AliExpressie, z której będziemy wysyłać to do naszych klientów, mamy ten produkt zamówiony do siebie, powiedzmy, albo mamy zamówioną na przykład reklamę, to musimy w tym momencie zabrać się za sklep internetowy. Sprawdźmy sobie ogólnie sklepy internetowe, które już działają z tym produktem i na podstawie właśnie tego sklepu, który tutaj widzicie, omówię Wam, jak to mniej więcej powinno wyglądać. Więc tak, no najlepiej zbudować sobie sklep na Shopify'u, jeżeli chcecie, to możecie wdrożyć jakieś inne rozwiązanie. Możecie pobrać sobie darmowe motywy, możecie zainstalować jakieś płatne motywy. Z tych płatnych polecam Impulsa, bądź też The Beautify, a z darmowych no to te, które tam są na Shopify'u. Myślę, że każdy z nich gdzieś tam w jakiś sposób fajnie będzie działał. To możecie sobie pomyśleć. Na początku możecie ten darmowy motyw zdecydowanie wykorzystać, a dopiero później gdzieś tam inwestować w droższe motywy. No i teraz jak powinien cały sklep wyglądać? No oczywiście robimy ten sklep jednoproduktowy, ewentualnie niszowy.
Robicie sobie jakąś tam stronę główną, gdzie lekko o tym produkcie piszecie, ale nie musi być jakoś dużo, natomiast najważniejsze jest skupić się na stronie produktowej, bo to do niej będzie tak jakby link przekierowujący z tej reklamy na TikToku będzie bezpośrednio do tej strony produktowej. Nie chcemy, żeby to było na homepage, później ludzie muszą przejść na product page i dopiero do zakupu, tylko skracamy jak najbardziej tą całą ścieżkę. No i teraz tak, w opisie na samym początku przedstawiacie ogólnie produkt i problem, który on może rozwiązać, czy też, nie wiem, coś, co może sprawić, że ta osoba właśnie go kupi, bo na przykład tak jak tutaj mamy, że może być to sprzedawane właśnie dla dzieci, bo dzieci mają problem z zaśnięciem, bo jest ciemno, mają wtedy koszmary i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy fajnie tutaj przedstawiony cały problem, mamy skierowany produkt do pewnej grupy odbiorców, no i wy to również możecie zrobić tutaj na samym początku. Może być to po prostu stworzone dla osób, które chcą wprowadzić fajną atmosferę, czy fajny po prostu klimat do, nie wiem, pracy, czy na przykład do nauki, czy do czegokolwiek innego, więc możecie tutaj to opisać i tak na szybko właśnie wspomnieć o tym produkcie. Później wymieniacie wszystkie jego cechy, czyli to, że na przykład świeci tak, że jest to perfekcyjna lampka nocna, że można to wykorzystać, nie wiem, gdzieś, no nie wiem, różne rzeczy tu możecie wpisać, te rzeczy zazwyczaj też możecie odnaleźć właśnie czy na innych sklepach, które sprzedają ten produkt, czy to gdzieś na AliExpressie. Oczywiście nie kopiujcie tego 1 do 1, szczególnie z AliExpressu, tylko zróbcie to po swojemu i tutaj na początku dajecie tak jakby główną cechę tego produktu, no i krótki opis na jego temat. Później znowu cecha produktu i krótki opis na temat tej cechy. Dodatkowo właśnie możecie przeplatać takimi gifami bądź też zdjęciami związanymi z tym, o czym piszecie, tak żeby uświadomić, pokazać tym ludziom, o co wam tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Więc taki opis, jak jest tutaj zrobiony, jest idealnie i na samym początku może być jakieś takie zakończenie, dodatkowo wspomnienie o tym, że to i to rozwiązuje ten problem. No i na dole jakieś takie po prostu techniczne rzeczy, czy how to use, czy product specification, czy jakieś tam inne rzeczy. No oczywiście pamiętajcie o tych reviews. Jeżeli chodzi o budowanie sklepu na Shopify, również był materiał na tym kanale, jaki w sumie w internecie znajdziecie pełno materiałów odnośnie tego, jak zbudować sklep na Shopify, czy jak zrobić opis, czy cokolwiek tam chcecie. No i naszym ostatnim krokiem będzie zareklamowanie tego produktu. W tym przypadku użyjemy sobie płatnych reklam na TikToku, ze względu na to, że bardzo dużo osób pisze do mnie, że jak zakładają te nowe konta biznesowe, to trzeba długo czekać na weryfikację, że te bany się pojawiają i tak dalej. Oczywiście te elementy no niestety tam się pojawiają, więc w międzyczasie można wykorzystać inną platformę, którą jest na przykład TikTok. No i tutaj to jest też fajne, że jeżeli zamówiliście ten produkt do siebie, to możecie nagrywać organiczne TikToki, czyli wrzucać po prostu na profil te TikToki z tych produktów, które kupiliście, filmiki tych produktów, które kupiliście.
No i możecie brać jakąś taką właśnie pomysł z zagranicznego YouTube'a również, czy też TikToka, gdzie ktoś nagrywa coś z tym produktem i również wrzucać do siebie na profil. Tam bardzo często nie musicie mieć żadnych followersów, żeby cokolwiek udało Wam się osiągnąć, jakieś oglądalność. Czasami nawet można kilka milionów osób to zobaczyć, nawet jeżeli macie zero subskrypcji, zero obserwujących na samym początku. No więc przejdźmy sobie do tego, jak w ogóle stworzyć taką kampanię na TikToku. Więc przede wszystkim tutaj też widzicie jakieś moje kampanie, które chodzą, chodziły. Będziemy chcieli sobie utworzyć nową taką kampanię całkowicie. Oczywiście również tutaj musicie podpiąć TikTok Pixela pod wasz sklep na Shopify, więc pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne. Zresztą jak będziecie tworzyć kampanię, to wam pojawi się informacja, że musicie to podpiąć. Kierujcie się tutaj tymi instrukcjami, które daje wam TikTok, bo zdecydowanie uda wam się to ogarnąć. A my stworzymy sobie teraz właśnie kampanię na TikToku, więc dajemy create. Oczywiście te wszystkie elementy wcześniejsze, jak wpłacenie jakichś pieniędzy, żeby tu były i tak dalej, no to musicie sobie to też przejść wszystko. Jeżeli nie będziecie wiedzieli jak, to również są poradniki zarówno moje, jak i innych na YouTubie, więc myślę, że sobie tutaj poradzicie. Dajemy sobie custom mode, żeby jak najwięcej można było tutaj rzeczy pozmieniać po swojemu. Dajemy sobie website conversion, bo zależy nam na tym, żeby były zakupy. Tutaj możemy sobie nazwać to tak, jak się nazywa produkt na przykład, tak żebyście później wiedzieli, która kampania jest do czego. No i tutaj lecimy dalej. Czyli tak, wybieracie sobie oczywiście TikTok Pixela. Powiedzmy, że ja sobie wybiorę tego Pixela. Optimization Event, no to musi być complete payment sobie damy. Więc tutaj tyle. Jeżeli chodzi o Select Placement, no to wybieramy tylko TikToka. Tego czegoś nie chcemy tutaj. Tego też sobie nie wybieramy. Na razie tutaj nam to nie jest potrzebne. Natomiast jeżeli chodzi o location, to tutaj musimy sobie, na pewno nie damy sobie tutaj Stanów Zjednoczonych, bo tam trzeba kombinować, wiele rzeczy zrobić, żeby się namęczyć, żeby w Stanach Zjednoczonych móc to sprzedawać. No i to są zazwyczaj kraje, które ja tutaj staram się targetować. Jeżeli chodzi o język, to będzie to angielski język. Jeżeli chodzi o gender, to zostawiamy tak jak jest. Jeżeli chodzi o age, to staram się jednak od 18 do 24 ze względu na to, że bardzo często w tym wieku ludzie młodzi jeszcze nie mają czy to swoich kart, czy na tyle po prostu pieniędzy, żeby kupować produkty, więc raczej staram się od 18 roku życia. No i tutaj zrobimy sobie to broad, czyli zostawimy to bez żadnego zainteresowania. Na razie sobie przetestujemy, zobaczymy, co tam będzie się z tym działo, czy jakieś kraje załapią cokolwiek i tak dalej. Później możecie sobie testować w tej kampanii jeszcze jakieś inne zainteresowania, natomiast na samym początku warto zostawić to tak i zobaczyć, czy coś już się będzie działo, w którym kraju będzie się działo, a jak później zobaczymy na przykład w Francji coś się dzieje więcej, no to wtedy możemy testować różne zainteresowania w samej Francji.
Targeting expansion to na razie sobie tak zostawimy, jak jest. No i jeżeli chodzi o daily budget, to ustawimy sobie go na kampanii, czyli wracamy na kampanię i teraz ustawiamy sobie tutaj budżet na kampanii, czyli mamy 100 zł na przykład, no tu musimy 200 zł, dobra. Czyli tak, mamy tutaj te 200 zł. No i to ustawiamy na kampanię, a nie na pojedynczym zestawie reklam, tak żeby po prostu w kampanii kampania sama z tego wywała sobie później ten cały budżet, więc możecie również dodać później właśnie jakieś zainteresowania. Dobra, już nie zmieniam tego, wiecie, o co chodzi tutaj, jakie kraje to powinny być. Przejdziemy sobie dalej, tutaj sobie zaczniemy od dnia następnego, czyli w tym przypadku od soboty, od godziny 00, tam może być 43 minuty po północy. No i tutaj zostawiamy to wszystko tak, jak jest. Dlaczego zaczynamy sobie od następnego dnia, od tej godziny? Dlatego, żeby cały dzień TikTok miał na rozłożenie tego budżetu, a nie żeby na przykład w ciągu kilku godzin tylko wrzucił, na szybko wydał te pieniądze i żeby to było totalnie nieadekwatne do wyników. No i tak jak mówię, tutaj nie ustawiamy sobie tego budżetu na tej pojedynczym zestawie reklam, dlatego że później będziemy powielać i dodawać znowu ten ad group, czyli to będziemy kilka razy nawet powielali i sprawdzali jakieś różne zainteresowania w tej ad grupie. Dlatego na razie sobie zostawiamy to na kampanii, tak żeby nam po prostu później było wygodnie. No i teraz przechodzimy sobie do najważniejszego elementu, czyli do stworzenia reklamy tego produktu. No i teraz tak, tu oczywiście możemy sobie to nazwać ad 1 na przykład, ze względu na to, że będziemy na przykład mieli trzy warianty, tak? Jeżeli nagrywacie tą reklamę, to nagrajcie ją w dwóch, trzech wariantach, tak żeby sprawdzić, która po prostu będzie lepiej działała. Możecie wymienić od 3 do 5 pierwszych sekund na tych wideo, żeby po prostu sprawdzić, które bardziej się przyjmą. No i oczywiście tutaj wybieramy sobie identity, bierzemy sobie wideo, tutaj wgrywamy wideo. Jeżeli chodzi o tekst, to może być coś prostego, nawet free shipping plus na przykład tam minus 50% czy coś, a może być to na przykład zdanie jakieś zachęcające, czyli jeżeli na przykład sprzedajemy to faktycznie dla rodziców dzieci, żeby one mogły spać i nie bać się tej ciemności, no to możemy napisać właśnie jakieś takie zdanie związane z tym, że pozwól swojemu dziecku nie bać się ciemności, czy tam spraw, aby twoje dziecko nie bało się ciemności, czy coś takiego, czyli takie zdanie, które targetuje tego naszego idealnego klienta. Więc to jest bardzo ważne tutaj. Jeżeli chodzi o website, no to oczywiście dajecie link do strony produktowej, czyli nie dajecie linku tak jakby do homepage'a tutaj, tylko do konkretnego produktu i do strony tego właśnie produktu. Więc tak to wygląda. Oczywiście tutaj na razie tym zewnętrznym śledzeniem nie musimy się bawić. Na razie wystarczy nam, jak zrobimy to śledzenie zwykłe TikTok Pixela. To jest ważne. No i później dajecie tutaj add i dodajecie kolejną reklamę, czyli znowu zmieniacie wtedy tylko wideo, resztę zostawiacie na przykład takie same i znowu dodajecie add i macie trzy właśnie takie reklamy, które będą się testować tam i będzie ten budżet właśnie testował, sprawdzał, które z tych reklam działa najlepiej. Później weryfikujcie to, która z tych reklam działa najlepiej, powyłączajcie te, które nie działają dobrze, które mają małe CPC, małe CTR. Te statystyki są dla nas najważniejsze, żeby sprawdzić, czy reklama w ogóle ma klikalność i jaki jest procent klikalności. Dzięki temu, jeżeli to CPC i CTR będzie na dobrym poziomie, CTR powyżej 2%, CPC poniżej złotówki, nawet tych 50 groszy, no to wtedy możemy mieć pewność, że reklamy są w miarę spoko działające. No i wtedy będziemy liczyli na to, żeby były dodania do koszyka. Jeżeli dodań do koszyka nie ma, no to może cena jest za duża, bądź coś na sklepie jest źle opisane, że ludzie nie dodają do koszyka. Jeżeli nie ma zakupów, no to problem może być gdzieś tam w checkoucie, że ludzie podają, może nie mogą zapłacić, może na przykład cena jest za duża wysyłki, czy czegokolwiek tam innego w tym checkoucie. Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzach, z chęcią na nie odpowiem. Jeżeli chodzi o dalsze działania na TikTok Adsie, oczywiście będziecie musieli wyciągać wnioski z tego swojego działania, będziecie musieli zmieniać to, co działa, to, co nie działa, a zostawiać to, co działa. Tak więc cały proces jeszcze nauki będzie dla Was trwał, natomiast myślę, że te podstawowe informacje pomogą Wam zrozumieć, jak możecie właśnie przetestować produkt, jak możecie go wrzucić na sklep internetowy, jak go w ogóle wybrać, no i jak stworzyć taką kampanię na TikToku, żeby zobaczyć, czy w ogóle ten przedmiot będzie się sprzedawał, no i generował jakiekolwiek wyniki.